Jesteśmy taką nieformalną grupą motocyklistów niezrzeszonych takim dobrowolnym klubem.
Starej grupy motocyklowej do wzięcia udziału i próby pobicia rekordu e, Koła Gospodyń Wiejskich w Krajance.
My jesteśmy z Wieruszowa, znaczy ja konkretnie z Pieczysk, ale koledzy są również z Czastar, z Parcic, część z Wielunia.
Dodatkowo dodam, że otrzymałem tutaj deklarację, że również w szranki stanie drużyna O S P Krajanka i przyjaciele, także będą trzy drużyny.
No i tak staramy się na różne imprezy wpadać.
Pięknie, minuta dziesięć. Czyli trzy minuty na dwa klocki.
Złap tego mocniej tego klocka.
Na całość, na całość.
Całego klocka, całego klocka.
Pięknie. E, która została bardzo spopularyzowana przez serial.
Jak zwykle znowu, znowu jest szczepienie najważniejszym punktem naszego dzisiejszego pikniku, a oprócz tego jak zwykle przygotowaliśmy atrakcje dla dzieci i dla dorosłych.
Dobrze, bardzo serdecznie zapraszam, mam nadzieję, dwunastoosobową drużynę O S P Krajanka.
Dla dzieci szczególnie polecamy dmuchańce, z których są bardzo zadowolone. Jest oczywiście czynny plac zabaw, a oprócz tego niezawodne nasze słodkie gofry dla dzieci, a dla dorosłych zapraszamy na, na różnego rodzaju rozrywkę, to znaczy się na słodkie rzeczy i na zabawę z D J-em, którym dzisiaj jest wyjątkowy D J, którym jest Michał, który jest laureatem wielu konkursów.
Tutaj do mnie. Jesteście gotowi? Panie i panowie strażacy? Jesteśmy czy nie jesteśmy? Dobrze, bardzo serdecznie zapraszam. Napomknę tylko, że po tej konkurencji będzie pewna oferta, niespodzianka tutaj od panów motocyklistów. Z jakiegoś powodu te piękne maszyny tutaj przyjeżdżają, bynajmniej nie po to, żeby państwu zasłodzić.